Ofiaruję się Tobie, Panie. Od tej chwili chcę być Twoim na zawsze, do końca życia i na wieki. Uważaj mnie odtąd za swojego, mój Panie. Jezu mój kochany, kiedy jesteś we mnie, powiem Ci jeszcze, o co chciałbym Cię prosić. I teraz, drogie dzieci, powiedzcie w ciszy, bo każdy z Was ma swoją osobistą prośbę. Pan Jezus słucha uważnie, o co chcecie Go teraz prosić. Chcę Cię jeszcze, Panie Jezu, prosić. Błogosław moim rodzicom, moim chrzestnym, krewnym, nauczycielom, wychowawcom, katechetom, opiekunom. Daj im długie życie i siły do pracy. Oddal zmartwienia i spraw, niech ja będę dla nich radością. Błogosław, Panie, moim nauczycielom i daj im niebo za to, że mnie uczą i wychowują. Błogosław moim siostrom i braciom, daj, abyśmy żyli w zgodzie i kochali się wzajemnie. Błogosław wszystkim w naszym domu. Błogosław Ojcu Świętemu i kapłanom. Błogosław tym chłopcom, którzy zechcą poświęcić się Bogu i zostać kapłanami, oraz tym dziewczynkom, które może zechcą być siostrami zakonnymi. Błogosław Jezu naszej Ojczyźnie. Opiekuj się nią, chroń ją od wojen, klęsk i nieszczęść. Niech wszystkie dzieci będą dobre i pilnie się uczą, ciesząc Ciebie swoimi postępami. I mnie, Jezu, daj zdrowie, pomóż mi w nauce, daj mi pilność, błogosław mi, żebym był dobry, czysty, żebym przezwyciężył pokusy do złego i żebym zawsze kochał Ciebie, żebym często przyjmował Cię w Komunii Świętej.